Hej kochani, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was, jak widzicie w tytule, e, z mini haulem z Lidla. Wiem, wiem, miało nie być już haulu, ale to wszystko jest przez moją mamę, ponieważ ona jest wielką zakupoholiczką, ja chyba po niej to odziedziczyłam, jak są jakieś promocje, nie mogę przejść obok i nic nie kupić. Ale jest parę fajnych promocji teraz w Lidlu, wyszła kolorówka e, i jest ona do, do niedzieli, dzisiaj jest wtorek. Wczoraj byłam, no, wczoraj byłam na tych zakupach, ale niestety e, nie zdążyłam wam nic nagrać, ponieważ bardzo późno wróciłam, więc postanowiłam zrobić to dzisiaj. Ok, i szybko przechodzę. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to e, mam masło mm, do ciała, no z tej firmy tylko jest Cien. E, ja mam akurat e, kokosowe. Ma tutaj takie strasznie fajne zapięcie, które mnie tak zauroczyło, że musiałam e, wziąć. Nie wiem, czy konsystencja jest taka. I tak w ogóle z nagraniem czekałam, ponieważ straszna burza była u mnie i światło było nie takie, więc musiałam poczekać, aż się przyjaśni. Jak widzicie, to... Ja nie wiem, czy to widać. Nie jest taka konsystencja dokładnie masła, ponieważ jest to taki trochę krem, ale powiem wam, że bardzo ładnie się wchłania. Ja się nim posmarowałam wczoraj wieczorem i rano było jeszcze czuć. I są, jeżeli chodzi o zapachy, to jest jeszcze mango, które tak, myślałam, że mango, ponieważ wiecie, e, kokos na zimę trochę za ciężki, ale on bardzo było delikatnie pachnął, była też czekolada. E, no, ale zawsze jakby wam, jakby wam e, nie pasowało to masło, to zawsze możecie e, zawsze możecie zostawić sobie to masło na zimę. E, i kosztowało czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o drugą rzecz z pielęgnacji, jest to e, Bielenda Granat, skóra normalna, cukrowy peeling do ciała, idealna pielęgnacja. Pewnie wszystkim dobrze znany. W środku wygląda tak. E, ja go jeszcze nie używałam, no ponieważ muszę skończyć jeszcze mój peeling z Bee Beauty. E, ale zapach jest bardzo fajny, mam dwieście gram i kosztował jedenaście złotych jedenaście groszy. On normalnie, jeżeli się, jeżeli się dobrze orientuję, to on kosztuje normalnie chyba około szesnaście złotych, więc tutaj jest bardzo fajna cena. I był ten peeling, była czarna oliwka. Tak to bym wzięła awokado, bo awokado ma bardzo ładny zapach, bo używam masła z awokado, ale niestety nie było, więc postanowiłam wziąć to. I słuchajcie, wy mi napiszcie, bo tutaj nie ma składu, bo tutaj jest po prostu, no nic nie ma napisane. Na tym kartoniku też nie było składu. Bo po prostu chciałam zobaczyć, czy jest parafina, bo na przykład w tym Bee Beauty to e, w ogóle nie ma parafiny, więc jest bardzo fajny skład. E, I tutaj w ogóle nie widzę składu, więc jeżeli no wiecie, czy jest skład, czy nie, to, to napiszcie mi po prostu na dole. Jeszcze wam tutaj przybliżę, żebyście dokładnie zobaczyły. Zasłaniam sobie pół twarzy, ale okej. Okay. E, dalej, jeżeli i ostatnia rzecz z pielęgnacji to cztery maseczki. Pierwsza jest to A A, skuteczna pielęgnacja, maseczka błyskawicznie nawilżająca, chroni skórę przed wysuszaniem, kwas hialuronowy, algi e, z wód Antarktyki. Tak ona się prezentuje.
I wszystkie maseczki kosztowały złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Potem A A, skuteczna pielęgnacja, maseczka intensywnie odżywiająca, intensywnie odżywia i regeneruje, olej arganowy i witamina E. I dalej mam dwie maseczki, których mam tylko e, jakby, bo one tutaj mają jakby są po połówce i je, dwie maseczki już po połowie zużyłam. Pierwsza to jest odżywczy peeling mousse, idealnie czysta skóra, omega trzy plus sześć, witamina E. Użyłam raz, ale jak na pierwszy raz jest bardzo, e, no bardzo mi się ten peeling spodobał. Nie jest on taki jak Soraya, jest bardziej taki delikatny, ale, ale jest okej. I patrzę, patrzę, bo chciałam wam coś jeszcze pokazać, ale zaraz po to sięgnę. I drugą maseczką jest to maseczka matująca, regenerująca, przywraca równowagę skórze, efekt z ogórka, ekstrakt z ogórka, kwas azelainowy. No i ona to była spoko. I teraz muszę na chwilę uciec, ponieważ muszę sięgnąć po jedną rzecz. Już jestem. E, I są to takie płatki i ser. E, takie płatki e, peelingujące. Ja wam tutaj pokażę, jak wygląda jedna. Nie wiem, czy to widać. Że ma tu takie... O, może widać. I ja używam po prostu tego, jak myję twarz żelem, to używam tych... Um, tych, tych, tych e, płatków. I taki jest efekt lekkiego peelingu. I teraz jeżeli chodzi o kolorówkę. I w ogóle ja słyszałam, czytałam, o mojej cioci słyszałam i w ogóle, jeżeli mówię źle, to mi poprawcie na dole, że e, Cien po prostu produkuje e, Dior. Oczywiście ceny są bardzo rozbieżne, ponieważ te produkty kosztują do dziesięciu złotych, a tamte no paręset, tak? Ale dlatego słyszałam tak i po prostu dlatego ludzie tak się rzucają, że to są właśnie produkty Diora. No nie wiem, jeżeli wiecie, to przepraszam, e, to mi po prostu napiszcie na dole. I pierwszą rzeczą jest to podkład Cien numer jeden Natural. Jeżeli chodzi o kolory, to jest numerek zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć e, i zero, ten pokażę wam ten. Ja mam jeden i on ma naprawdę takie tony e, różowe, ale mi to zbytnio nie przeszkadza. E, o, ale też fajnie, fajnie się wchłania. E, I tak, a jest numerek zero, który jest Ivory, czyli kość słoniowa i on naprawdę jest bardzo, bardzo jasny, nawet dla takiej porcelanowej cery. E, I ja chciałam wam dzisiaj pokazać ten podkład, ale niestety nie mogłam, ponieważ to, co ten podkład robi na mojej twarzy, E, no to jest po prostu, nie wiem co to jest w ogóle, jak to nazwać. Oczywiście ja dam mu jeszcze szansę, ponieważ użyłam go pierwszy raz, może dlatego. Nałożyłam go, potem nałożyłam normalny mój puder z Manhattanu, który zawsze nakładam, który teraz też mam nałożony tylko, tylko e, korektor, ponieważ nie mogłam się pokazać wam w tym podkładzie. E, zrolował się w ogóle, e, porobiły się jakieś pomarańczowe plamy. E, potem patrzę, musiałam coś wyjść za godzinę, po prostu tutaj miałam puste, tutaj miałam puste, tutaj miałam puste, takie plamy miałam e, czyste, więc ja nie wiem, co się dzieje z tym podkładem. E, no nie wiem, spróbuję mu dać szansę jeszcze, ale zobaczymy, na pewno zobaczycie test na żywo. E, a, i te płatki kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a podkład siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. E, dalej mamy tusz. Były tam dwa tusze, ale jednego mi się bardzo nie podobała szczoteczka, więc wziąłem ten. Tusz też siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to Cien Volume Mascara. E, te opakowania przypominają mi trochę te opakowania tuszy ze Scandaleyes, też takie są, e, takie, no takie mają podobne opakowania. Tutaj widzimy, jak wygląda szczoteczka. I taka naprawdę najprostsza. Ja ten tusz też mam teraz na oczach. Oczywiście tego nie zobaczycie. Ale nie wiem, mogę wam się trochę... O, widać. Wydaje mi się, że bardzo fajny efekt daje, naprawdę. Moim zdaniem on super rozdziela te rzęsy, wydłuża i pogrubia. E, naprawdę, i moim zdaniem te rzęsy są dużo, dużo bardziej zagęszczone, więc to jest naprawdę plus. No i to niestety te produkty pojawiają się tylko raz w roku, mają przez tydzień, więc ludzie się na nie bardzo rzucają, więc jeżeli coś wam się spodoba z tych rzeczy, to szybko biegnijcie, bo może zaraz zniknąć. I zakupiłam dwa lakiery. Jeden to jest po prostu numerek osiem Transparent, czyli top coat, bo top coatów nigdy za wiele. Coś mi się tu nie chce. O. I drugi jest to numerek siedem French Look Rose. E, I jest to taki właśnie do Frencha, ja mam go teraz na paznokciach. E, I ja teraz, słuchajcie, nie mam normalnego Frencha, tylko mam taki jakby... Bo ja nigdy nie umiem tych prostych kresek zrobić i mam po prostu takie zatapowane e, gąbeczką. Jeżeli znów ktoś e, napisze mi, że mam e, brzydkie pomalowane paznokcie albo mam krótkie paznokcie, no to ten komentarz po prostu będzie e, może nie skasowany, ale po prostu będzie mi to zwisało, ponieważ mam krótkie paznokcie, ponieważ tak mi jest z nich wygodnie. Oczywiście je zapuszczam, używam oczywiście tej mojej odżywki osiem e, w jednym. I jeżeli ktoś chce mi po prostu zrobić przykrość, to tak naprawdę mi to zwisa, bo każdy sobie może pisać co chce. A kciuki to w ogóle, wiecie, każdy może sobie wcisnąć kciuk i jeżeli wciskacie kciuki w dół, to wolę, żebyście napisali e, dlaczego, a nie tylko wcisnęli, bo moim zdaniem to jest po prostu e, ktoś jest tchórzem, jeżeli wciska tylko kciuk w dół, a nic nie pisze na dole.
I te lakiery kosztowały pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle były jeszcze błyszczyki, ale ja nie brałam błyszczyków, bo były takie jakieś zabłyszczące dla mnie. Jak wiecie, ja wolę jaką pomadki. I kupiłam cztery pomadki. Pierwsza pomadka to jest taka mm, zwykła, taka różowa. I jest to numerek piętnaście Sugar Rose. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest wszystko prześwietlone. O, chyba widać. I to jest jedyna pomadka połyskująca, którą, czy może nie połyskująca, tylko taka błyszcząca. Jest tu taki róż, jak widzicie, on jest tutaj trochę taki błyszczący. I zaraz wam zrobię swatcha. I bardzo fajne opakowanie, bo jak tutaj macie to... O, tak klika, więc widzicie, że jest zamknięte. O. Następna jest to pięć Spicy Red, którą ja mam teraz na ustach, tylko ja jej nie mam pomalowanej tak. Ehm, bardzo tylko tak raczej delikatnie, bo wiecie, no, na dla szesnastolatki to tak mocno to raczej nie ten tego. No Jezu. No, fokusuj się, fokusuj. O. I to jest już taki, taki trochę pomidorowy, ale trochę taki ciemniejszy. Bo ja mam też taką pomidorową z Miss Sport, nie? Ale to jest chyba trochę ciemniejszy. Bo był ten czerwony, był jeszcze taki ciemniejszy, ale ten mi bardziej jakoś przypasował. Wiecie, no to jest oczywiście na jakieś tam okazje większe. Nie, nie tak po prostu na co dzień, tak? Widzicie ją teraz mm, tak delikatnie pomalowaną. Mm. Ja nie wiem, mogę wam pokazać, jak to wygląda od razu, taki test na żywo. Mm, tak ta szminka się prezentuje, jeżeli jest po prostu pomalowana tak parę warstw, a nie jedną. I nie wiem, napiszcie mi, jaki efekt wam się bardziej podoba, czy taki, czy ja w ogóle wam się podobam w czerwonych szminkach, czy jest to tak za bardzo e, wyzywające, bo ja oczywiście tak na co dzień nie chodzę. No wydaje mi się, że nie jest aż tak źle, ale może lepiej wyglądam, jak mam e, bardziej lekko pomalowaną. E, I teraz dwie, które mi się najbardziej podobają, e, czyli mm, trzynaście Pink Explosion. I gdzie to się sfokusuje? O, coś, coś, coś mamy. O. I jest to taka klasyczna fuksja. I ona też jest już matowa.
O, tutaj ją mamy. Bardzo, bardzo fajny kolor. I numer dziewięć Neon Coral. I tu jest taka właśnie oranżowa, koralowa szminka. No, tutaj ją mamy. Ale też bardzo, bardzo fajne. I to wszystko, to jest już mój cały haul. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kciuki w górę i w dół, ale pamiętajcie, jak wciskacie kciuki w dół, to piszcie, o co Wam chodzi, bo ja się nie będę domyślała specjalnie. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał, tak jak Wam mówiłam. Jak wiecie, u mnie pojawia się filmik raz w tygodniu, ale pewnie Wam nagram jeszcze coś w sobotę lub w niedzielę będzie filmik. Czy nie, może tego na pewno. Jeżeli Wam się to spodobało, to biegnijcie do sklepów i, i, i no i kupujcie, jak Wam się podoba. I, i recen- nie recenzja, tylko test na żywo tuszu też na pewno się pojawi. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. A, ojej, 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 ojej. I jeszcze napiszcie mi, czy chcecie test e, tych szminek. I napiszcie mi, czy ja lepiej wyglądam w takiej czerwonej, gdzie jest tak nasycony ten kolor, czy lepiej w takiej właśnie jak, no takiej mniej namalowanej. Okej, ta pa, pa.